Z przygód krasnala Hałabały o bukiecie szczęścia. Chodziła baba z chrustem po boru pustym. Pełną płachtę nazbierała i powiada: spocząć bym rada. I kucnęła baba Saba pod sosną dziuplastą dla odpoczynku. Aż tu nagle Hałabała nos z dziupli wyściubił i myśli: siedzi baba z chrustem w boru pustym, coś w tym musi być. Wyskoczył więc krasnal na śnieg i babie się kłania pięknie. Do czego ten chrust, babo? A na ogień do gotowania na wesele Józki. Zaprościsz i mnie na wesele, będę miał uciechy wiele, woła krasnal z zapałem. Dobrze, rzecze baba, ale musisz mi przynieść bukiet z lasu, co szczęście do chaty sprowadza. Skądże wezmę bukiet w zimie? Ano od tegoś, krasnal, byś poczynał mądrze. I to mówiąc, baba Saba siup, chrust na plecy i do chaty leci. Poszedł krasnal do matecznika, gdzie się niedźwiedź na zimę zamyka. Mój misiu, co to takiego być może, co by w lesie było, szczęście przynosiło i na bukiet mi się zdało. Niedźwiedź właśnie sobie spał, jak to w zimie. Przebudził się jednak i odmruknął. Sen to najlepsza rzecz, troski zimowe odgania precz. No tak, ale na bukiet mi się to nie zda. I Hałabała poszedł dalej. Za chwilę puka do norki borsuka. Borsuczku w norze, poradzisz mi może, co to jest, co by w lesie było, szczęście przynosiło i na bukiet mi się zdało. Borsuk, który w swej norze spał, jak to w zimowej porze, odmruknął uprzejmie. Sen, sen to najszczęśliwsza rzecz, bo troski zimowe odgania precz. No tak, ale na bukiet mi się to nie zda. Zmartwił się krasnal i zamyślony, brnąc przez śniegi głębokie, do topoli wysokiej się zbliżył.
A wśród topolowych gałązek siedziała ptaszyna. Poznał ją zaraz Hałabała i nadzieja mu zaświtała. Jemiołuszko z dalekiej północy, proszę cię z całej mocy, powiedz mi, co to takiego być może, co by w lesie było, szczęście przynosiło i na bukiet mi się zdało. A cóż by to takiego być mogło, jeśli nie jemioła? Jemiołuszka woła. A no prawda, tak, tak, jakiż makulisty krzak, ucieszył się krasnal. Sam jeden na bukiet starczy. Jął krasnal powoli na topole się gramolić po bukiet jemiołowy. Poszedł krasnal na wesele. Baba Saba, zobaczywszy go z daleka, krzyknęła: aleś piękny krzaczek znalazł! I bardzo uradowana wstawiła krzak do dzbana. A krzak zaraz okazał swą szczęśliwą moc, bo Jacuś, wnuczuś baby, co płakał całą noc, na widok krzaka wnet przestał płakać. A potem było wesele. Wszyscy tańcowali, oj dana, od wieczora do rana. Tańcowali dokoła, aż się trzęsła jemioła. A Hałabała siedział dość blisko i patrzył na weselisko. Siedział sobie w szparce, w czerwonej marynarce. A baba Saba coraz mu coś dobrego podtykała, a to placek z rodzynką, a to orzech w miodzie, tak że aż Hałabale kapało po brodzie.